Jak się czujesz, mężczyzno? Jak się czujesz? Jak to jest być mężczyzną? Jak to jest spełniać oczekiwania, być dobrym mężczyzną? Jak to jest, gdy wymagają od ciebie, żebyś był mądrym mężczyzną, wspierającym mężczyzną, towarzyszącym mężczyzną, opiekującym się mężczyzną? Mamy takie role, takie schematy, takie przyzwyczajenia, a może takie przekonania, a może my myślimy, że tak trzeba. Może i tak trzeba. Może i to jest normalne, a może i potrzebne, a może i naturalne, żeby mężczyzna wspierał, żeby był, żeby był. Co mężczyzna musi zrobić, żeby jeszcze bardziej być? Co ty musisz zrobić, żebyś się czuł, że jesteś? Czego ci jest za mało? Za mało siły? Za mało pewności siebie? Za mało zabawy? Za mało hobby? Za mało pieniędzy? Za mało, za mało, a może... A może jesteś mężczyzną dokładnie takim, jakim umiesz być? Czy to dobrze, czy to źle, że taki jesteś? A kto ma taki być, jak nie ty? Z tym, co doświadczyłeś, z tym, co przeżyłeś, z tym, czego ciebie nauczono, co ci wpojono i z tym, to, co ty sam zrozumiałeś, z tym, co wywnioskowałeś i z tymi przekonaniami, które masz na własny temat. Czy musisz coś jeszcze robić, żeby być bardziej sobą? Bardziej czuć, bardziej wspierać, być bardziej, bardziej i bardziej. Nie jesteś tym zmęczony?
Masz prawo być zmęczony. Masz prawo nie wiedzieć. Masz prawo płakać. Masz prawo opaść z sił. A potem, a potem zobacz, jaka wielka jest radość odradzania się, odbudowywania, radość wstawania, podnoszenia się i mówienia, mówienia sobie. Postaram się, dam radę, zrobię to, zobaczę, jak będzie. Zaufam, otworzę się. Co, mój, co musimy jeszcze zrobić, żeby się bardziej czuć mężczyznami? Czy nie wystarczy, że nimi jesteśmy? Takimi, jakimi, jakimi umiemy być. Takimi, jacy jesteśmy. Czy to nie wystarczy? A jeśli na tą chwilę, na ten moment wystarczy, wystarczy, żebyś był taki, jaki jesteś, z tym, co masz, z tym, co teraz czujesz, z tym, jak się czujesz, z tym, jakie ciebie emocje ogarniają, z tym wszystkim. Pozwól sobie teraz być po prostu takim mężczyzną, jakim jesteś. Bez umniejszania, bez dodawania sobie, po prostu być. Pozwolić sobie powiedzieć, taki jestem, mam prawo taki być, mogę taki być. Mogę też się zmienić, mogę też coś zobaczyć, co potrzebuje zmiany, ale mogę też teraz, tu, taki być, w tym momencie. Leżąc tutaj, siedząc, będąc, czując siebie po prostu taki, jaki jestem. Ze wszystkim, co mam, z tym wszystkim, jaki jestem. Możesz taki być? Tu i teraz.